Cześć! Dawno nas tutaj nie było. Strasznie stęskniliśmy się za kręceniem filmów, montażem i całą tą e, zabawą. Ale jeszcze bardziej stęskniliśmy się za naszą budową, żeby ruszyć w końcu, żeby zobaczyć te mury, żeby zobaczyć, jak będą wyglądały pomieszczenia. No tego strasznie się nie możemy doczekać. I za dziesięć dni startujemy z murami. Tak, w końcu. Jest marzec. Pogoda naprawdę w naszej części bardzo dopisuje. E, bardzo się cieszymy, że jest na plusie i jest takie ciepełko, bo będzie można raczej bez problemu kontynuować pracę. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego skończyliśmy stan zero. Jak ktoś nie widział, to zapraszamy do naszych poprzednich filmów. Tam możecie zobaczyć, co robiliśmy sami, e, i ile to kosztowało. No a teraz będziemy zaczynać murowanie parteru, strop, murowanie piętra, drugi strop, dach, okna i tak dalej. I miejmy nadzieję, że to pójdziemy w miarę szybko, bo tak by w planach jest, żeby lipiec, sierpień ten stan surowy otwarty na pewno był. Zamknięty, miejmy nadzieję, że wrzesień, październik już będzie. No i przez zimę będziemy mogli sobie już tam grzebać w środku. Więc takie są plany. Zobaczymy, czy e, życie zweryfikuje je, czy nie. E, ok, mamy dziesięć dni do rozpoczęcia robót, a zaraz Wam pokażę tak pokrótce, co zadziało się przez te kilka miesięcy, jak nas tutaj nie było. E, bo mamy na przykład prąd, coś tam już mamy na budowie, więc chodźcie, zobaczycie. W międzyczasie zorganizowaliśmy przygotowanie drogi, żeby tutaj maszyny bez problemu, czy tam dostawy mogły bez problemu wjechać. No i dzwoniliśmy po kilku miejscach. Ostatecznie udało nam się gdzieś tam dzięki znajomemu e, załatwić takie kruszywo. To jest pewnie po jakiejś budowie, dosyć duże są elementy, więc no raczej to nie będzie nic, co zostanie na naszej działce. E, Będzie trzeba się tego pozbyć. E, Natomiast na czas budowy myślę jak najbardziej wystarczające. E, Jeden samochód do nas przyjechał. Nie wiem, ile tutaj ton zostało wysypanych, natomiast kosztowało nas to około tysiąc złotych. Jak gdzieś dzwoniliśmy, to tak około półtora tysiąca, tysiąc sześćset złotych mówili. Może by było to lepsze jakościowo, ale to nam zdecydowanie wystarcza, co jest. Więc przyjechała koparka, wybrała trochę ziemi, coś tam, jakąś włókninę czy coś Bartek położył pod spód.
I na to zostało wysypane. No i udało nam się fajnie to zorganizować wszystko jednego dnia, więc ten koparkowy od razu rozsypał, rozwiózł tutaj dobrze to kruszywo, więc droga jest przygotowana na transport. Koparkowy za koparko-ładowarkę wziął, ile to było, sto osiemdziesiąt złotych za godzinę bodajże. E, około dwóch godzin się zeszło. No i za dojechanie to było dwieście pięćdziesiąt złotych. Też nam przywieźli tego samego dnia piasek. Piasek płukany, poniżej dwóch i dwa, mamy tutaj dwadzieścia ton piachu. I no wydaje mi się, że w dobrej cenie, bo za dwadzieścia ton zapłaciliśmy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. I tu już był w tym też transport. A ja tu właściwie przyjechałam w innym celu. Dogadaliśmy się z kierownikiem, że skoro jest taka ładna pogoda i w najbliższych dniach ma być fajne słoneczko, i jest około co najmniej dziesięć na plusie, to warto już wcześniej ściągnąć tą folię, która zabezpiecza nam fundament, żeby po prostu trochę to powysychało, poddychało i przygotowane było do, do murowania. Więc ja się za to biorę. Trochę wody stoi na fundamencie. Jakieś tam ostatnie dni były pojedyncze jakieś małe opady deszczu. No ale miejmy nadzieję, że jak odkryję, tam będzie ładny fundament, a nie, że wszystko popękało <laughs> przez zimę. No ale zobaczymy. Trochę zmachałam się, nie powiem. Bartek powiedział, że a tak pojedziesz na działkę, chwila i ogarniesz. No jestem zdecydowanie dużo dłużej niż chwila. Ale folia zdjęta. Chyba nie mówiłam, tak mi się wydaje, ani na wcześniejszych filmach chyba też tego nie wspominaliśmy, że zdecydowaliśmy się na e, wzięcie ekipy do postawienia murów, stropów. No później wiadomo, dach tak samo musi zrobić ekipa, bo no my nie będziemy ryzykować, e, i okna. Natomiast dlaczego mury? No teoretycznie rozmawialiśmy z kierownikiem, że Bartek by to ogarnął sam, bo skoro zrobił fundament i zrobił go naprawdę bardzo dobrze e, i bardzo dokładnie, no to z murami by sobie bez problemu poradził. Braliśmy pod uwagę to, że weźmiemy sobie na tą piankę, na tego gotowca, żeby nie trzeba było tutaj zaprawy robić. No ale jednak, jednak uznaliśmy, że robienie stropu to jest w ogóle co innego niż robienie fundamentu, gdzie stoisz. I jakby no jesteś cały czas na ziemi, a nie w powietrzu. Jako jedna osoba no mógłby mieć zdecydowanie duży problem, żeby zrobić samemu strop.
No, więc taka zapadła decyzja. Poszukaliśmy trochę ekip, powysyłaliśmy zapytania. Rozbieżność cenowa była przeogromna. No, wybraliśmy jakoś tak pośrednią cenowo. No, więc może jakieś przebiteczki.
Mamy towar. <laughs> Jeszcze nie cały, ale już tutaj rozładowujemy. Nic, no jest, jest taki problem, że te palety są bardzo niskie.
Dużo ważą?
No i nawet paleciakiem nie można pod nie podjechać i musimy podkładać deski, żeby paleciakiem, no możesz pokazać, no pod każdą paletą stoi, są, są wsadzone deski, no bo nie idzie wyjechać wtedy paleciakiem, więc no to trochę takie dziwne.
Mm.
No ale, no ale bardzo ciężkie są.
To jest takim uskoku jeszcze.
Myśleliśmy, że Ola sama da radę, ale nie, nie ma takiej opcji. To jest półtorej tony chyba liczyliśmy, więc no waży swoje. Jeszcze kurczę, no może nie jest idealna ta płyta, <laughs> ten chudziak, więc takie są, yy, są, są takie dołki małe i trzeba pod nie podjeżdżać i zjeżdżać. Na początku jak przyjechała dostawa, no to mieliśmy małą zagwozdkę, co tu zrobić, żeby na nasz, do naszego garażu yy, wnieść te, wnieść te palety, ponieważ nie wiem, czy wiecie, mamy garaż i pomieszczenie gospodarcze i kotłownię o dziesięć centymetrów niżej. Czyli jest taki uskok, no i niestety paleciakiem nie zjedziemy, a baliśmy się, że H D S-a ramię nie starczy, no a się okazało, że pan ma ramię piętnaście metrów, no i jak podjechaliśmy do samego, samego końca, no na maksa do fundamentu, no to udało się na krawędź fundamentu jakby sięgnąć, więc no to dużo nam ułatwiło, bo tak to by trzeba było, no, znaczy my, ekipa by musiała nosić te bloczki z drugiego pomieszczenia tam, z tej, z tej górnej płyty. Też był problem tego typu, że no chcieliśmy w sumie jak najtaniej, jak najwięcej, żeby przywieźli, a takie auta dostawcze z H D S-em mają też naczepy. I nie wiedzieliśmy, czy się zmieszczą, zmieści taki samochód, czy nie. No ktoś tam zdecydował, że jednak, żeby przyjechał z tą naczepą, no ale co teraz robi, też Ola może pokazać, po prostu zostawił tą naczepę przed bramą, bo H D S-a ma, jeszcze nie wspomniałem o jednym, H D S-a ma pomiędzy naczepami, czyli z tyłu samochodu, bo niektóre mają za kabiną, a ten ma z tyłu samochodu, no więc to jedną naczepę zostawił przed bramą i po prostu tyłem wjechał jak najbliżej fundamentu, dlatego te ramię jak naj-, da-, po prostu daleko nam sięgnęło i dzięki temu się udało tutaj wrzucić do garażu te palety.
Strasznie ciężkie te palety. Jeszcze nie pomagają te właśnie dołki tutaj. Jednak mogliśmy to zamieść w weekend. No bo to, co się odparzyło, nie pomaga w jeżdżeniu paleciakiem.
<laughs>
Jestem taki zmęczony.
A jeszcze do roboty trzeba iść.
O. Wiesz, no to taki trening. Zamiast na siłownię, to na budowę. Jeszcze nie powiedzieliśmy o jednej rzeczy. Mianowicie, jeśli chodzi o izolację poziomą na fundament, czyli pod bloczki ceramiczne. Ekipa, znaczy kurczę, różne są techniki jakby. Wielu ludzi folię tylko kładzie, jedni kładą papę, jedni, może niektórzy nic nie kładą, nie, nie wiem nawet. Ale u nas ekipa powiedziała, żeby chciała położyć folię budowlaną. No to jest taki najczęstszy zabieg. Ale my jednak zdecydowaliśmy się, że po konsultacji z kierownikiem, że położymy papę i to jest ta sama papa, co była na chudziaku. Jest to Icopal S B S, fundament szybki profil. Ona się nazywa cztery i dwa milimetry grubości. Naprawdę po doświadczeniu, jakie mieliśmy, kładąc ją na chudziaka, stwierdziliśmy, że, że naprawdę jest porządna i zda egzamin. W konsultacji z kierownikiem postanowiliśmy, że zgrzejemy papę do fundamentu. No i będzie to po prostu najrozsądniejszy wybór. Jak to zawsze mówimy i rozmawiamy z kierownikiem, jak się robi dla siebie, no to po prostu chcemy to zrobić dobrze. No i po prostu zgrzanie takiej papy, no to mamy pewność, że no nic się z nią nie stanie. Nie wiem, może budowlańcy by uszkodzili taką folię, szarpnęli, czy coś by się stało, a tak to ją zgrzejemy i mamy pewność, że ta izolacja jest. Później jeszcze na chudziaku, jak już skończymy budynek na chudziaka, też położymy jakąś izolację, jeszcze nie wiemy dokładnie jaką, ale pewnie też to będzie papa. No i też już połączymy te warstwy, więc będziemy na sto procent odizolowani od gruntu. Zamówiliśmy siedem rolek. Jedna rolka ma szerokość metr na siedem i pół metra. Stwierdziliśmy, że no, jako funda-, że bloczki mają dwadzieścia pięć centymetrów, No to można by było, nie wiem, trzydzieści centymetrów dać pięć centymetrów zapasu, ale stwierdziliśmy, że tą papę na pół przetniemy. No to po prostu większą część się wystawi na, na fundament. No a tam, gdzie jest na przykład na środku, no to będzie więcej wystawało po obu stronach, więc to zdecydowaliśmy, że tak to zrobimy.
Na stronie Wienerberga mają teraz taką akcję, że jak się kupi ich y, pustaki od pośrednika y, i ma się na to fakturę, to można tą fakturę zeskanować, wrzucić na ich y, stronie, się tworzy takie konto swoje indywidualne i zwracają y, tysiąc złotych, jeżeli się wyda tam bodajże minimum dwadzieścia tysięcy, więc zawsze jakaś też oszczędność. Odebraliśmy dostawy, przyjechał dzisiaj cement, paleta cementu, paleta wapna. Pierwszy transport piętnaście miał palet porothermu, a drugi jeszcze siedemnaście. W przeciągu tygodnia pewnie dojedzie kolejny transport siedemnastu palet. No i za jakiś czas dopiero na piętro będziemy zamawiać porotherm. Zapłaciliśmy za to około dwudziestu tysięcy.